Zasada numer osiem. Spotkania. Bądź tam, gdzie naprawdę jesteś potrzebny. Wtorek, godzina dwunasta, sala numer dwadzieścia jeden, kilkanaście osób na sali, w tym oczywiście Ty. Osoba prowadząca mówi o jakiejś kwestii, która prawdopodobnie jest dla niej ważna i potrzebuje opinii, w tym również Twojej. Ty przecież masz maile do zrobienia i odpływasz w ich odpisywanie. Po dziesięciu minutach jednak orientujesz się, że przecież jesteś na spotkaniu. W tym momencie pada do Ciebie pytanie do kwestii, która chwilę wcześniej była właśnie poruszana. W głowie galopujące myśli, próbujące odtworzyć, co padło przed chwilą, ale no niestety nie jesteś w stanie tego zrobić, nie jesteś w stanie odpowiedzieć i musisz poprosić o powtórzenie pytania. Pewnie doskonale znasz to uczucie i przypominam raz jeszcze, multitasking nie istnieje. W firmie mówimy o Twojej efektywności, ale przez takie zachowanie nie tylko obniżasz swoją efektywność, ale efektywność wszystkich na spotkaniu, a dodatkowo nie okazujesz im szacunku. Elon Musk w jednym ze swoich maili do swoich współpracowników napisał, że wyjdź ze spotkania lub rozłącz się, gdy tylko stanie się jasne, że nic do niego nie wnosisz. Nie jest niegrzecznie wyjść, niegrzeczne jest marnowanie czyjegoś czasu. Między innymi ta domena doprowadziła mnie do pewnych wniosków, którymi się teraz z Tobą podzielę. Oto jakie zasady wprowadziłem w odniesieniu do spotkań. Po pierwsze, wprowadziłem tygodniowe spotkania zespołu przy jednoczesnym ograniczeniu spotkań indywidualnych. Lepszy obieg informacji, dodatkowe inspiracje. Cykliczne spotkania, jak już wcześniej się dowiedzieli, dowiedziałeś, są ustrukturyzowane, mają swoją agendę oraz miejsce do rozpisywania zadań do wykonania. Spotkania, na które jestem zapraszany, zawsze wymagam od osoby zapraszającej argumentacji, planu spotkania, a jeżeli mam wątpliwości, to upewniam się, czy na pewno jestem na nim niezbędny. W przypadku spotkań, na których mam opiniować jakiś projekt, pomysł lub inny podobny, podobną sprawę, proszę o przesłanie materiałów minimum dwa dni przed spotkaniem. W firmie wprowadziliśmy również zasadę, że piątki i opcjonalnie poniedziałki dedykowane są na pracę operacyjną. Dlatego wszystkie spotkania w pierwszej kolejności umawiane są między wtorkiem a czwartkiem, następnie w poniedziałek, a dopiero w totalnej ostateczności, jeżeli sprawa naprawdę nie może czekać, w piątki. Na spotkaniach nie używam smartfonu i komputera. Do, jeżeli chodzi o komputer, to używam go tylko do notowania i tego samego wymagam od współpracowników. Jeżeli jest inaczej, jest to jasny sygnał, że dana osoba po prostu nie jest potrzebna na spotkaniu. Co jakiś czas rewiduję agendy cyklicznych spotkań, zastanawiam się nad tym, czy otrzymuję na nich od-, odpowiedni feedback, informacje, których oczekuję, weryfikuję również ich częstotliwość. To wszystko, jeżeli chodzi o ten obszar, a ja zapraszam Cię do zasady numer dziewięć.